Na to wszystko. Także.
Wydaje mi się, że teraz możemy zauważyć tylko taką hossę Bitcoina, który idzie swoim torem, tak jak od początku miał to wyznaczone. Niestety nasze altcoinowe kasyno zostaje trochę w tyle. Wydaje mi się, że też może być to powodem, że rynek jest po prostu za bardzo rozwodniony i ten kapitał nie jest aż tak skumulowany na tych pozycjach, jak to można było zauważyć w poprzednich cyklach. Dlatego te wzrosty są, ale są na takich coinach, które są nieoczywiste właściwie dla rynku, bo tam jest bardzo dużo coinów, które zrobiło dobre wyniki, nie wiem, BGB na przykład, czy ten Virtuals i różni agenci AI, którzy pojawili się znikąd i po prostu zrobiły te coiny mega wyniki. Ale no, nie jest to to, czego byśmy oczekiwali, jednak no powiedzmy ten rynek się podzielił w pewien sposób, ale Bitcoin dalej idzie swoim torem, także ci, którzy byli bardziej w Bitcoinie, są, wydaje mi się, że zadowoleni. Jednak ostatnie spadki. Mieliśmy mega likwidację. Dużo osób mówi, że to było ponad 2 miliardy, jednak 2 miliardy likwidacji było na samym Bybit. CEO Bybit mówił o tym, że według jego kalkulacji mogło to być między 8 a 10 miliardów likwidacji podczas jednego dnia.
Masakra, nie?
To jest tyle, co to jest więcej niż crash Luny, FTX-a, Celsjusza i covidowy crash razem wzięty. To jest jakaś kąpiel po prostu we krwi. No, ja akurat nie skupowałem za dużo. Udało mi się zapakować trochę Sui. Marek już zdążył się pochwalić, ale no, dziwne rzeczy się dzieją.
No to też, wiesz, takie.
Niby, no ale patrz, jesteśmy tylko kilka procent od all-time high Bitcoina, a sentyment na rynku jest bardzo słaby.